Witajcie! E, kojarzycie pewnie ten taki zwykły, najzwyklejszy sposób um, nabierania oczek, rozpoczynania jakby projektów szydełkowych w sposób taki, że robimy, tak jak ja tutaj teraz, oczka najpierw łańcuszka, a potem w ten łańcuszek wkuwając się, tworzymy pierwszy rząd lub pierwsze okrążenie słupków, półsłupków czy czego tam, cokolwiek mogłoby to być. Ja od razu Wam powiem, że mimo tego, że znam i stosuję często ten sposób, to go nie lubię z kilku powodów. Mianowicie, pierwszy powód jest taki, że po prostu najzwyczajniej w świecie uważam, że wkuwanie się to w te oczka łańcuszka jest dosyć trudne, jest mozolne, wymaga pewnej wprawy, a przy rozdwajającej się jakiejś jeszcze dodatkowo nici czy puszystej, to wręcz e, po prostu czasami płakać się chce przy tym pierwszym rzędzie lub okrążeniu. Ja po prostu go, tego sposobu rozpoczynania robótek szydełkowych nie lubię. Dodatkowy natomiast aspekt tego, czemu um, zaczęłam szukać w ogóle innych sposobów na rozpoczęcie robótki, jest taki, że najzwyczajniej w świecie ten sposób nabierania e, oczek do robótki czy rozpoczynania robótki szydełkowej po prostu mi się słabo sprawdza. Spra- słabo mi się szczególnie sprawdza, jeżeli zaczynam od dołu robić czapki, kiedy zależy mi na tym, żeby brzeg tej robótki miał jakąkolwiek elastyczność, gdyż okazuje się, że tak jak tutaj na tym moim przykładzie, który teraz dla Was robię, aby Wam zobrazować, na czym polega ten problem, okazuje się, że ten sposób rozpoczynania robótki szydełkowej jest całkowicie pozbawiony elastyczności. Spójrzcie na to, ja robiłam naprawdę luźno i w ogóle tak mm, swobodnie te oczka. Natomiast ten początek robótki kompletnie nie jest elastyczny, co oznacza, że będzie sprawiał problem przy zakładaniu lub będzie uciskał w miejscach, gdzie powinien wykazywać się jakąś elastycznością. No, wyobraźcie sobie czapkę rozpoczynaną czymś takim. Nie bardzo. Dlatego zaczęłam szukać innych sposobów i słuchajcie, znalazłam dwa. Pierwszy sposób, który Wam chcę pokazać, to jest sposób, który będzie bardzo znajomy dla wszystkich tych, którzy potrafią robić na drutach, gdyż on jest zbliżony do nabierania oczek metodą long tail cast on, czyli tak zwanym długim ogonem. I słuchajcie, to jest sposób najlepszy dla robótek, które mają się zacząć pierwszym rzędem czy pierwszym okrążeniem półsłupków. I teraz, analogicznie do tego sposobu na druty, zostawiam sobie dłuższy ogon. E, chwytam nitkę w taki sposób, żeby opierała mi się na palcu wskazującym. Ta część nitki, ta Idzie do kłębka, a ta, którą właśnie zawijam w ten sposób na kciuku, idzie do... To jest wolny koniec. To jest nasz wolny koniec. I teraz ja sobie tutaj jeszcze palcem tym środkowym tak podtrzymuję tą nitkę, żeby mi było wygodniej. Robię najpierw pierwsze oczko, a następnie dobieram do niego. Dokładnie tak, zobaczcie. Trzymam tak nitkę, krzyżuję ją w taki sposób, żeby taka pętelka jakby powstała. Przeciągam tą nitkę z palca wskazującego i zaciągam, co powoduje, że mam dwa oczka. I w tym momencie, mając te dwa oczka, przerabiam je nitką z palca wskazującego, tak jak normalny półsłupek. Następnie, przytrzymując już sobie tutaj palcami, ponownie nabieram kolejne oczko. Cały czas pracuję na tych dwóch oczkach, przerabiając je nitką jak zwyczajny półsłupek. I ponownie dorabiam jedno oczko i przerabiam je. I jeszcze raz. I przerabiam. I ponownie. I przerabiam. Za chwilę się okaże, słuchajcie, że mamy zrobiony pierwszy jakby rząd od razu razem z, tymi, z tym pierwszym jakby rzędem półsłupków. Mało tego, naprawdę jest tutaj dużo więcej elastyczności niż w przypadku nabierania oczek łańcuszka, które są sztywne i nie rozciągają się w ogóle. Tutaj, zwłaszcza jeżeli nie będziecie zaciskać mocno, zaciągać tej nitki dolnej, tej nitki, która jest na kciuku, nie będziecie mocno tutaj przy, tylko tak wiecie, ledwo, ledwo, tak żeby po prostu było schludnie. Bardziej będzie to jakby, zobaczcie, no po prostu jest to coś, co jest dużo bardziej elastyczne. Mało tego, jak zwrócicie uwagę, to te oczka są na tyle spore i fajne, że można na nich następnie w kolejnych okrążeniach czy rzędach pracować zarówno z tej strony, czyli powiedzmy, że pracujemy w rzędzie i chcemy z drugiej strony się wkłuwać, swobodnie się wkujemy, jak i od strony drugiej. Czyli we wszystkich projektach, w których e, potrzebujemy dziergać dookoła tego pierwszego nabrania, no to to jest nabranie idealne, no bo zobaczcie, z obu stron mamy bardzo fajny dostęp do tego otworka takiego i bardzo łatwo możemy z obu stron tego nabrania tutaj dziergać. Więc jeżeli robimy, nie wiem, torebkę, koszyk, coś, co, przy czym robimy takie mm, półokrągłe, ale podłużne dno, albo nie wiem, jakąś kosmetyczkę, takie rzeczy, to wtedy, no to, albo wiecie co, miseczki do, kostiumu kąpielowego, też takim sposobem się robi, że się po prostu ym, robi po obu stronach tego nabrania, no to to jest świetny sposób na nabranie, moim zdaniem. Naprawdę super. A teraz pokażę Wam jeszcze jeden sposób. Drugim sposobem nabierania oczek na robótkę szydełkową jest, słuchajcie, taki sposób, w którym potrzebujemy pierwszego rzędu czy pierwszego okrążenia słupkami nawijanymi. Żeby to wykonać, robimy najpierw trzy oczka łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka. Następnie robimy sobie narzut jak do zwykłego półsłupka nawijanego. Narzut. Wkuwamy się, żeby ten półsłupek wykonać, w pierwsze oczko tego naszego łańcuszka i przerabiamy nitkę przez nie. I teraz ważne, nie przerabiamy od razu tego półsłupka tutaj, tylko najpierw wykonujemy w ten sposób, przerabiamy jedno oczko i dopiero teraz robimy normalnie na, e, przerobienie półsłupka nawijanego. To pierwsze oczko przerobione potrzebne jest po to, żeby tworzyło nam tą podstawę. I jeszcze raz nawijamy. I teraz słuchajcie, szukamy tego naszego pierwszego oczka, które tutaj nam się prezentuje w ten sposób. Przeciągamy przez nie nitkę i najpierw robimy to samo, czyli przerabiamy najpierw to pierwsze oczko i dopiero teraz po dwa oczka, po dwie, po dwie nitki z tego półsłupka nawijanego. I jeszcze raz dla utrwalenia szukamy tego pierwszego. Zobaczcie, one są bardzo fajnie widoczne, te pierwsze oczka przerobione. Normalnie widać te dwie nitki w każdym przypadku. I znowu przerabiamy to pierwsze oczko, a następnie słupek nawijany i znów. I tak dalej. I zaraz zobaczycie, jak przerobię kawałek. Tutaj trzeba tylko właśnie pamiętać, żeby od razu nie lecieć z tym słupkiem, bo stracimy wtedy tą prostą linię tej podstawy naszego nabrania. Zaraz zobaczycie, jak, jak elastyczność ma się w przypadku tego rodzaju nabrania. Ok. I zobaczcie, przerobiłam sobie taki kawałek i on, słuchajcie, również jest dużo bardziej elastyczny niż o, y, słupki y, wkłuwane po prostu w oczka łańcuszka. Dużo lepiej to wygląda. Brzeg jest bardzo ładny, taki podobny z obu stron, y, więc również bardzo fajny do dwustronnego przerabiania, jeżeli jest taka potrzeba.
Słuchajcie, no to wszystko z mojej strony. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tych sposobach, które pokazałam. Dla mnie to jest nowość. Ja tak w tej chwili będę już nabierać zawsze oczka. Dajcie znać, czy je znałyście, czy będziecie je stosować. Pozdrawiam Was serdecznie.